Koronka z prośbą, by Jezus się tym zajął. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Aktem woli, szczerym sercem powierz Jezusowi siebie i potrzebę, trudność, w intencji której chcesz się modlić. Przylgnij do serca Jezusa i wołaj pełen zawierzenia, że to On wie lepiej od ciebie, jak to rozwiązać, poprowadzić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Jezu mój, święć się imię Twoje w mojej potrzebie. Jezu mój, przyjdź królestwo Twoje w mojej potrzebie. Jezu mój, bądź wola Twoja w mojej potrzebie. Amen.
Powierz ową trudność Jezusowi i przylgnij sercem do Niego. Jezu, Ty się zajmij nami i naszymi potrzebami. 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 Przylgnij sercem do Niego i wołaj. Jezu, Ty się zajmij nami i naszymi potrzebami. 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 On wie lepiej, jak to rozwiązać. Powierz Mu siebie. Jezu mój, święć się imię Twoje w mojej potrzebie. Jezu mój, przyjdź królestwo Twoje w mojej potrzebie. Jezu mój, bądź wola Twoja w mojej potrzebie. Amen. Powierz ową trudność Jezusowi i przylgnij sercem do Niego.
Jezu, Ty się zajmij nami i naszymi potrzebami. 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 Przylgnij sercem do Niego i wołaj. Jezu, Ty się zajmij nami i naszymi potrzebami. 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 On wie lepiej, jak to rozwiązać. Powierz Mu siebie. Jezu mój, święć się imię Twoje w mojej potrzebie. Jezu mój, przyjdź królestwo Twoje w mojej potrzebie. Jezu mój, bądź wola Twoja w mojej potrzebie. Amen. Powierz ową trudność Jezusowi i przylgnij sercem do Niego.
Jezu, Ty się zajmij nami i naszymi potrzebami. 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 Przylgnij sercem do Niego i wołaj. Jezu, Ty się zajmij nami i naszymi potrzebami. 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 On wie lepiej, jak to rozwiązać. Powierz Mu siebie. Jezu mój, święć się imię Twoje w mojej potrzebie. Jezu mój, przyjdź królestwo Twoje w mojej potrzebie. Jezu mój, bądź wola Twoja w mojej potrzebie. Amen. Powierz ową trudność Jezusowi i przylgnij sercem do Niego.
Jezu, Ty się zajmij nami i naszymi potrzebami. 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 Przylgnij sercem do Niego i wołaj. Jezu, Ty się zajmij nami i naszymi potrzebami. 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 On wie lepiej, jak to rozwiązać. Powierz Mu siebie. Jezu mój, święć się imię Twoje w mojej potrzebie. Jezu mój, przyjdź królestwo Twoje w mojej potrzebie. Jezu mój, bądź wola Twoja w mojej potrzebie. Amen. Powierz ową trudność Jezusowi i przylgnij sercem do Niego.
Jezu, Ty się zajmij nami i naszymi potrzebami. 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 Przylgnij sercem do Niego i wołaj. Jezu, Ty się zajmij nami i naszymi potrzebami. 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 On wie lepiej, jak to rozwiązać. Powierz Mu siebie. Jezus do duszy. Tysiąc modlitw nie jest warte tyle, co ten akt oddania się. Zapamiętaj to dobrze. Nie ma bardziej skutecznej nowenny niż ta. O Jezu, oddaję Ci się. Ty się tym zajmij. Znasz, Panie, trudności, potrzeby me. Znasz, Panie, trudności, potrzeby me. Zajmij się nimi, proszę Cię. Zajmij się nimi, proszę Cię. Zajmij się nimi, proszę Cię. Niech Twoja wola, niech wola Twa spełni się. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad naszymi problemami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad naszymi problemami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad naszymi problemami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bogu niech będą dzięki.